Mikołajki to jeden z bardziej sympatycznych dni w roku, szczególnie wyczekiwany przez dzieci. To dzień, kiedy zwyczajowo wręczamy sobie drobne upominki. Mikołajki dają często przedsmak bożonarodzeniowej atmosfery. W Operze i Filharmonii Podlaskiej zebrały się najgrzeczniejsze dzieci i młodzież z naszego województwa po to, aby spotkać się ze świętym Mikołajem, którego po raz kolejny już do Białegostoku zaprosił marszałek Artur Kosicki.
Cieszę się, że wspólnie z Operą Filharmonią Podlaską zorganizowaliśmy te Mikołajki, tym bardziej, że ostatnio ten okres świąteczny przez ostatnie lata był bardzo ciężki, bo ze względu na pandemię no nie mogliśmy tego typu e, uroczystości zrobić, a bardzo chcieliśmy, bo cenimy sobie tych najmłodszych mieszkańców naszego regionu.
Jak pan wspomina swoje święta?
No przede wszystkim <laughs> trudno już pamiętać, co wtedy było, ale oczywiście to był czas spędzony z rodziną i, i, i tego właśnie życzę wszystkim mieszkańcom, żeby spędzili ten czas świąt Bożego Narodzenia w, rodzi- w gronie rodzinnym, wśród swoich najbliższych, żeby poświęcili ten czas właśnie swoim dzieciom. Bo ostatnio jesteśmy zabiegani, mamy dużo obowiązków, nie tylko ja, też pewnie wszyscy mieszkańcy województwa podlaskiego, dlatego dbajmy o rodzinę, bo to jest największa wartość, jaką mamy.
Wraz z województwem podlaskim całe wydarzenie współorganizuje Opera i Filharmonia Podlaska w Białymstoku. Chętnie włącza się w takie akcje, które są przyjemne dla dzieci i jednocześnie kształtują ich osobowość.
Piękny dzień Mikołaja. Wszystkie dzieci marzą, żeby dostać jakiś prezent. Już niedługo święta. I pan marszałek Artur Kosicki wystąpił do nas z taką propozycją, więc chętnie się włączamy do współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Podlaskiego, a zwłaszcza dla najmłodszych jest to wspaniały prezent, wspaniały koncert, wspaniałe tańce, więc wspaniale, że dzięki tym, tej wycieczce mikołajkowej dzieci poznają nasz gmach i myślę, że to będą nasi przyszli melomani. Kształtuje ich wrażliwość, muzyka może będzie w przyszłości ich zainteresowaniem. Także myślę, że to przyszli melomani i od takiego właśnie małych ludzików trzeba wychowywać naszych przyszłych odbiorców.
Dla uczestników Podlaskich Mikołajek Opera i Filharmonia Podlaska przygotowała świąteczny koncert wraz z chórem dziecięco-młodzieżowym pod kierownictwem doktor Ewy Barbary Rafałko. Wykonali kolędy, pastorałki i utwory świąteczne w iście magicznych aranżacjach.
Wszystkie dzieci są grzeczne, niektóre na swój sposób. A czego sobie życzą i z czym kojarzą im się święta? Jakie jest twoje najmilsze wspomnienie z takiego dziecięcego okresu świątecznego?
Mm, nie wiem szczerze, jakby chyba ubieranie choinki y, z moją babcią.
Bardzo lubię spędzać czas z rodziną. Często też jeździmy na narty. I jak Mikołaj przychodzi, to fajnie prezenty są.
Jakie są twoje wymarzone prezenty?
Y, Bym chciał bardzo dostać y, klocki Lego Technic. Takie auto do układania.
Dzisiaj Podlaskie Mikołajki w Operze i Filharmonii Podlaskiej. Jak ci się podoba?
Było bardzo fajnie. Dzieci bardzo ładnie śpiewały. Dostaliśmy po prezentach.
I teraz najważniejsze pytanie, czy byłeś grzeczny w tym roku?
No, wydaje mi się, że tak.
Mi się święta kojarzą z takim dobrym, wspólnie spędzonym czasem, yy, z rodziną i z przyjaciółmi. Kojarzy mi się też z radością i z taką, takim vibe'em świątecznym, nie wiem, jakimiś muzyczkami Last Christmas czy coś takiego.
Masz jakieś specjalne życzenia w tym roku?
E, tak, żeby brat wrócił z Japonii.
Dobra, powiedz mi, czy byłaś grzeczna w tym roku?
O. E, tak jakby.
Tak jakby?
Jakby, no były tam jakieś spiny z rodzicami albo ogólnie w szkole, tak? Ale myślę, że było chyba okej.
W Mikołajki życzymy Wam, aby wszystkie Wasze marzenia się spełniły.